Szanowni Państwo, rok 2022 to piękne jubileusze naszego miasta i naszej gminy. Przede wszystkim 780-lecie nadania praw miejskich, ale także dwa piękne jubileusze związane z 20-leciem nadania naszemu kościołowi nominacji do Bazyliki Mniejszej oraz 10 lat patronatu nad miastem świętych apostołów Piotra i Pawła nadanych przez papieża. Mamy trzy bogactwa. Pierwsze to kamień, najtwardszy praktycznie kamień po diamencie, granit, którego w tej chwili wydobycie jest w 23 kamieniołomach. Drugim takim wielkim bogactwem to jest nasza żyzna ziemia, która otacza cały Strzegom. A trzecie wielkie bogactwo to jesteście Państwo Wy. Mam przyjemność być od 12 lat burmistrzem miasta i gminy Strzegom. Jest to wielki zaszczyt i przyjemność pracować z tak wspaniałymi mieszkańcami, wspaniałymi radami miejskimi. Dziękuję za to i mam nadzieję, że widzicie to, że przyjaźń, współpraca powoduje, że nasze miasto, nasza gmina pięknie się rozwija.
Przez ostatnie 10 lat gmina Strzegom zmieniła się nie do poznania. Nowe inwestycje powstały nie tylko w mieście, ale również na terenie wszystkich sołectw. Gro z nich zostało zrealizowanych dzięki pozyskaniu środków zewnętrznych z Unii Europejskiej, funduszy rządowych i regionalnych. Bardzo dobra współpraca władz samorządowych z radnymi Rady Miejskiej w Strzegomiu zaowocowała powstaniem wielu obiektów użyteczności publicznej, nowymi drogami czy też modernizacją starych budynków. Prześledźmy zatem najważniejsze inwestycje, począwszy od 2012, a skończywszy na 2022 roku. Inwestycją 2012 była budowa pierwszego zakładu na terenie podstrefy Strzegom należącej do Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Była to strzegomska piekarnia wchodząca w skład nowoczesnego przedsiębiorstwa FSB Piekarnia Arysta. Najważniejszą korzyścią z budowy fabryki w Strzegomiu było zatrudnienie mieszkańców naszej gminy. Przez ostatnie 10 lat firma Arysta bardzo chętnie włączała się w różne przedsięwzięcia organizowane w Strzegomiu. Aktualnie trwa rozbudowa fabryki, która zakończy się w drugiej połowie 2022 roku. W opinii wielu osób najważniejszym wydarzeniem w 2013 roku było utworzenie warsztatu terapii zajęciowej w Strzegomiu. Jego siedziba mieści się w budynku Zespołu Szkół Specjalnych przy Alei Wojska Polskiego. Zadania nie udałoby się zrealizować, gdyby nie dobra współpraca gminy Strzegom ze Starostwem Powiatowym w Świdnicy. Dzięki tej instytucji wiele osób dorosłych niepełnosprawnych może wyjść z domu, spędzić czas ze znajomymi i rozwijać swoje zdolności. Warto wspomnieć, że niedawno przeprowadzono remont WTZ-u i zakupiono piec do wypalania gliny. We wrześniu 2014 roku w Strzegomiu odbyły się dożynki dolnośląskie. Okazały się one wspaniałym i przepełnionym staropolską symboliką ludową świętem wszystkich rolników i mieszkańców naszego województwa. Rok 2015 był szczególnie dobry w kontekście budowy i przebudowy dróg. Wyremontowano m.in. ulicę Milenijną w Strzegomiu, drogi w Olszanach, Żelazowie i Żółkiewce. Wybudowano także drogę w Rogoźnicy, jednak na pierwszy plan wysuwa się przebudowa ulicy Wałbrzyskiej, Jeleniogórskiej i Górniczej w strzegomskiej dzielnicy Graby. Ta inwestycja drogowa diametralnie wpłynęła na poprawę układu komunikacyjnego i niewątpliwie miała wpływ na zmianę wizerunku tej części naszego miasta. W 2016 roku, po kilkunastu miesiącach prac remontowych, oddano do użytku zmodernizowany ośrodek sportu i rekreacji w Strzegomiu. Dzięki tej inwestycji nasi mieszkańcy mogą uprawiać sport w komfortowych warunkach. W ramach modernizacji OSiR-u wyremontowano dwa boiska piłkarskie z zadaszonymi trybunami, powstała profesjonalna bieżnia, rzutnie i skocznie lekkoatletyczne. Strzegomski obiekt tętni życiem i jest oblegany przez dzieci, młodzież i dorosłych. Kolejnym ważnym zadaniem zrealizowanym w 2016 roku była przebudowa ulic Kościuszki, Ofiar Katynia i Promenada w Strzegomiu. Dzięki temu północna część Strzegomia całkowicie zmieniła swoje oblicze. Powstała efektowna ścieżka rowerowa, nowe oświetlenie, ławki parkowe oraz nasadzenia drzew. Inwestycją 2017 roku było wyremontowanie ulicy Paderewskiego. Remont tej ulicy był niezwykle potrzebny i zasadny. Jest to jeden z dłuższych i ważniejszych ciągów komunikacyjnych w naszym mieście. Przy okazji wyremontowano także ulicę Matejki. Ważnym wydarzeniem w 2017 roku była również realizacja projektu unijnego pod nazwą Szlak Kamienia wraz z partnerami z Czech i Polski. W ramach projektu powstała tak zwana Aleja Rzeźb na Alei Wojska Polskiego, wzdłuż której posadowiono kilkanaście granitowych rzeźb. Powstało także centrum multimedialne w Cas Karmel oraz trasa turystyczna łącząca zabytki związane z kamieniem. W 2018 roku w naszym mieście powstała pierwsza na Dolnym Śląsku przyszkolna pływalnia Delfinek. Obiekt ten doskonale wpisał się w dotychczasowe działania gminy Strzegom w zakresie rozbudowy bazy sportowej, promocji zdrowego stylu życia i aktywności fizycznej wśród mieszkańców. Strzegomianie mogą korzystać także z saun suchej, parowej, infrared, jacuzzi, a najmłodsi z brodzika. W 2019 roku oddano m.in. do użytku publiczne przedszkole nr 1 wraz ze żłobkiem nr 1 w Strzegomiu. Budynek jest bardzo nowoczesny, posiada znacznie podwyższone parametry charakterystyki energetycznej. Wychowankowie przedszkola uczą się w komfortowych warunkach, nic więc dziwnego, że tryskają energią, a uśmiechy nie schodzą z ich dziecięcych twarzy. Inną ważną inwestycją w 2019 roku była rewitalizacja Starego Miasta i dzielnicy Graby w Strzegomiu. Swój wizerunek diametralnie zmieniła m.in. zabytkowa basteja w Parku Miejskim, a także mury miejskie. Gmina Strzegom otrzymała dofinansowanie na rewitalizację ze środków RPO Województwa Dolnośląskiego 2014-2020. Warto dodać też o remoncie estakady kolejowej i wiaduktów sfinansowanym z budżetu PKP. W grudniu 2019 roku dokonano otwarcia czterech świetlic wiejskich w Goczałkowie Górnym, Grochotowie, Morawie oraz w Żelazowie i nowoczesnej altany w Skarżycach. Obiekty przypadły do gustu mieszkańcom, którzy czekali na nie kilkadziesiąt lat. W 2020 roku miało miejsce oficjalne otwarcie Centrum Aktywności i Integracji Mieszkańców wsi Jaroszów, nowoczesnego obiektu mieszczącego świetlicę wiejską, strażnicę OSP oraz klub seniora. To kolejna inwestycja w tej wsi w ostatnich latach po wybudowaniu otwartej strefy aktywności, budowie boiska sportowego, termomodernizacji placówek oświatowych czy też budowie budynku socjalnego na terenie hoteli. W 2021 roku oddano do użytku nowo wybudowaną strażnicę OSP Tomkowice. W miejscu budynku magazynowego powstał dwukondygnacyjny budynek garażowy wraz z częścią socjalną. Wykonano przyłącza energetyczne, kanalizacji sanitarnej, wodociągowej i deszczowej, a także konstrukcję dachu z pokryciem oraz zagospodarowanie terenu. W maju 2022 roku po modernizacji oficjalnie oddano do użytku strzegomski Fort Gaj. Dawno już żadna inwestycja nie wzbudziła tak wielkiego zainteresowania ze strony naszych mieszkańców, którzy w samych superlatywach Ocenili efekty remontu. Przebudowa na taką skalę nie mogłaby się odbyć bez pomocy finansowej z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Budowa zespołu budynków mieszkalnych w zabudowie szeregowej przy ulicy Konopnickiej w Strzegomiu powoli zbliża się do końca. Pod koniec bieżącego roku gmina odda do użytku blisko 80 mieszkań komunalnych oraz mieszkania dla niepełnosprawnych. Inwestycja jest dofinansowana z rządowego programu bezzwrotnego finansowego wsparcia budownictwa ze środków Funduszu Dopłat, którego obsługę prowadzi Bank Gospodarstwa Krajowego. Rozwój Strzegomia to również wielka aktywność mieszkańców, którzy za pomocą szóstej edycji budżetu obywatelskiego sami decydowali o kolejnych inwestycjach. Od wykonania remontu elewacji budynku PSP nr 4 w Strzegomiu, przez gwiezdne podwórko przy PSP nr 2, remont podwórka między ulicą Bohaterów Getta a Świdnicką, powstania pomnika harcerskiej Lilijki oraz wiele mniejszych. Strzegomski samorząd wielokrotnie nagradzano prestiżowymi nagrodami za realizację usług na najwyższym poziomie, efektywne wykorzystywanie środków unijnych, a także dbanie o warunki sprzyjające rozwojowi przedsiębiorczości oraz poprawę jakości życia mieszkańców. Przez ostatnich 10 lat gmina Strzegom pięknie się rozwinęła. Mieszkańcy na każdym kroku wyrażają swoje zadowolenie z kolejnych inwestycji. Swoich wielbicieli mają dwie największe imprezy masowe: Święto Granitu Strzegomskiego i Międzynarodowy Festiwal Folkloru w Strzegomiu. Ta druga impreza w tym roku obchodzi 30-lecie swojego istnienia. Już teraz serdecznie zapraszamy na te wydarzenie.